Nazywam się Agata Rakfalska Vallicelli. Jako psychoterapeuta strategiczny pomagam moim pacjentom uwolnić się od lęków, ataków paniki, natrętnych myśli, kompulsji, rytuałów i tików, zarówno u dzieci, jak i dorosłych. W maksimum dziesięć spotkań pomogę Ci odblokować tak trudną dla Ciebie sytuację i dam Ci praktyczne narzędzia, które będziesz mógł wykorzystać na długo po zakończeniu psychoterapii. Od dwa tysiące szóstego roku współpracuję z, jednych, z jednym z najlepszych i najskuteczniejszych psychoterapeutów na świecie, profesorem Giorgio Nardone, który w swojej pracy wykorzystuje innowacyjną, mm, krótkoterminową terapię strategiczną. Jeśli jesteś zainteresowany tą terapią i chcesz się umówić na spotkanie, to zapraszam do, do przychodni w Warszawie, w której przyjmuję. Jeśli jednak mieszkasz za granicą i ciężko jest Ci dojechać do gabinetu, zapraszam na konsultację przez internet, gdzie moje ponad dziesięcioletnie doświadczenie na pewno pomoże mi w znalezieniu jakiegoś skutecznego dla Ciebie rozwiązania. Wszystkie informacje znajdziesz w linku poniżej tego wideo. Zapraszam serdecznie.